Siemaneczko, z tej strony Bracia Brawl Stars, a dzisiaj wam pokażę, jak ustawić rozdziałkę 4:3 w Fortnite. Dobrze. Musicie wejść sobie w ustawienia. Ustawienia, wchodzimy tutaj we system i tutaj ustawiamy rozdzielczość 1400 na 1050. Albo jeżeli ktoś by chciał inaczej, to może sobie ustawić 1280 na 960, to też jest rozdziałka 4:3. Ale ja na tej zwykle nie gram. Ja gram sobie na 1400 na 1050. No i teraz wchodzimy sobie we Fortnite'a. Nieważne, jaki macie procesor, nieważne, jaką macie kartę graficzną, czy to jest Nvidia, czy to jest Intel, nieważne, po prostu musicie tutaj wejść w ustawienia. Jeżeli filmik Wam się spodoba, to oczywiście zachęcam Was do subskrybowania, łapkowania i dzwoneczkowania, bo to jest bardzo dobry sposób. Nieważne, jaką macie kartę graficzną, i tak Wam się da się. I tak możecie mieć 4:3. No dobrze, to zobaczymy się, gdy już wejdzie mi Fortnite. No dobra, jesteśmy już w Fortnite i teraz Wam pokażę. Wchodzimy w ustawienia 1400 na 1050, czyli to, co ustawiliśmy w ustawieniach. No i jest 4:3. Dobra, to by byłoby na tyle, taki szybki poradnik. Trzymajcie się i cześć.